Kolekcja z dziedzictwo złodziei. Jesteśmy na wyspie. Próbujemy się, drodzy mili kochani widzowie, dostać na szczyt. Oczywiście zawiodła nas tutaj mapa. Dzięki wielkie za poświęcony czas. A zapniemy o te dwa. Także dzięki Piotrkowi PS5 Games lub Wędrówki bez celu. To są jego dwa kanały.
Wyciągarka znowu w akcji, Sally. A nie mówiłem, że się przyda?
Jasne, mi chodziło tylko o to, że facet z ciebie stary.
No i ja bym tego nie był święcie przekonany, że to tak ma być. Ja bym się cały czas upierał właśnie pod względem, że to auto wyjdzie, no nie?
Nie, skręć w drugą.
Którą drugą? Że to auto tyle...
Sally, jak dobrze znasz Nadine?
A co?
Tak sobie myślę, że może się do niej odezwiesz i przekonasz ją, żeby odwołała swoich ludzi.
<laughs> Ta, jasne.
A jak obiecamy jej większą działkę niż Rafe?
Nie, ona tak nie pracuje. Woli dostać pieniądze z góry. W tej kwestii Rafe ma nad nami przewagę.
Patrzcie, typki z Shoreline.
A, nie bawią się w półśrodki.
I niestety są coraz bliżej wulkanu.
O tym samym pomyślałem. A co jeśli oni już znaleźli ten skarb?
Przeczesują to miejsce cal po calu. Jakby już coś znaleźli, to nie prowadziliby poszukiwań.
Tak, masz rację.
Ej, Sam, jeśli pozwolisz, myślisz, że warto zaglądać do tego budynku?
No może. Może jednak.
Ach, cholera. Nie skoczę tak wysoko.
Tutaj nie.
Mógłbyś wykorzystać auto. To tylko propozycja.
Aha. No w sumie ma rację. No byś. No ale tutaj nic nie ma. Oprócz beczek, prochu. Chyba, że te beczki prochu trzeba rozpirzyć. No ja chcę tam wejść. No za wszelką cenę przeskakuję. Amunicja. Trochę książek. A, błyskotka. <laughs> Mamy błyskotkę. Butelka na angielskie olejek. Czy jak akurat na napój angielski. <laughs> Ale powiem, całkiem, całkiem ręcznie. Fajnie to wygląda. Okej. No i to by było tyle. No. Wychodziłoby na to, że aż tyle. Nic to nie dało. Ale ten spąd, gdzie widzieliście, ten spąd po tej czarnoprochowej zabawce. Zabawce, no dobra. Broni średniowiecznej, no nie? Szczerze mówiąc, mieć to taką w kolekcji.
Sorry, co mówiłeś?
O, a właśnie, tak. No więc, wybacz, że pytam, ale jak spędzałeś czas w kicie?
W sumie to głównie czytałem. Był taki jeden strażnik, który mnie polubił. Załatwiał mi książki z biblioteki.
Jakie książki czytałeś?
Historyczne, zwłaszcza te związane z Averym i innymi piratami. Tak na wszelki wypadek, nie?
Jasne.
Wiesz, poza czytaniem książek, robieniem pompek, paleniem fajek i unikaniem bujek, miałem dużo czasu na przemyślenia. Z grubsza tyle.
Sam byłeś skumplowany ze strażnikiem. Czemu nie szepnąłeś nam słówka przez niego?
Próbowałem. Poprosiłem, żeby wysłał list na twoją skrzynkę.
Nic nie przyszło.
Bo naczelnik nas przyłapał. Puścili mi niezłe lanie. A strażniku słuch zaginął.
Jezu.
Niedługo później naczelnik umieścił mnie w celi z Alcazarem. Nie spodziewał się, że się polubimy.
Wiesz, tak sobie teraz myślę, ja chyba kiedyś miałem do czynienia z Alcazarem. Jeszcze zanim was poznałem.
Serio? Jakim cudem jeszcze żyjesz?
Wtedy był zgoła innym człowiekiem. Dopiero zaczynał swoją przestępczą karierę. Sprzedałem jego szefowi kilka drzeworytów. A cholera. Widzicie dym?
O, Shoreline, zwolnij.
Tam też jakaś wieża.
Soli, co mówiłeś?
O, a właśnie, tak. No więc sprzedałem jego szefowi kilka drzeworytów, które przemyciłem z Japonii. Lubił szogunów i takie tam. Alcazar był pośrednikiem.
Jak się zachowywał?
Wygadany i porywczy, jakby lada chwila miał wybuchnąć.
<laughs> W takim razie niewiele się zmienił.
Zgarnąłem pieniądze i czym prędzej się zwinąłem.
No, dobry pomysł, ale my teraz musimy przejść ich.
Odwróciłem go! Leży. Strzelał się! Puszczaj go! Zostaw mnie! Dalej. Mów paciorek!
Jak się tymi granatami w ciula rzuca? Snajperka jest dobra, ja wam powiem szczerze, w tej grze jest idealna. Jeżeli chodzi o daleki zasięg, granaty. Natomiast, no kurczę.
Okej, to jest jakby lepsza, ale to musimy przeszukać. No. Pany, ale jak będziecie mi, że tak powiem, tutaj wychodzić, tutaj nic nie ma. Tu jest beczka prochu. Po co ten wziął nas? A, na tą platformę. Ale tutaj nic nie ma. Tutaj byłoby tylko schronienie ewentualne. Kawałek arkady. No dobra, no to wracamy. O, tu jest ciężarówka. Ciężarówka. No, ten rewolwer będzie lepszy niż ten czarnoprochowy. Ale do tej ciężarówki nie wsiądziemy. I tu mamy jaskinię. Pytanie, czy ta jaskinia coś nam przyniesie. Czy tylko ją po prostu obejdziemy od tak po prostu. O, czyli tutaj pojazd. Dobra, wracamy do naszego jeepa. Wracamy do naszego jeepa. Teren mamy czysty, więc nie powiedziałbym, że był prosty do zrealizowania, ale to jest właśnie przygoda. To jest właśnie to. To jest właśnie to, rozumiem. A tutaj? Wow. Nie, <laughs> aż mi się ciepło robi.
Chwila. Opowiem kawał.
O, super. Znowu to samo.
Przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie.
Dobra.
Lekarz pyta: przepraszam, co pani dolega?
<laughs> A żaba na to. Coś mi się do dupy przykleiło.
Uwielbiam ten żart. Chyba cię tu zostawię.
No cóż, jedziemy do tej wieży kolejnej. To coś nam pojazd jakby powoli, bo się robi już wąsko. W niektórych momentach się robi strasznie wąsko, ale nic na to nie poradzimy. Na pewno gdzieś w którym momencie będziemy musieli pojazd porzucić, no nie? Ale dotąd, dopóki nam się to udaje, no widoki są bardzo piękne. I tu już widać, że pniemy się coraz wyżej. O, sawanna, no to jest piękna sprawa.
Patrzcie na to, chłopaki.
A to co?
No wysiadka. Sprawdźmy. Wszystkie szczegóły mogą być istotne.
O kurde, z tego miejsca widać praktycznie całe Kings Bay.
Tak. Hej, patrzcie, tam jest miasto.
Jest dolina rzeki.
No, faktycznie. No, już wystarczy. No nie wychodź, <laughs> on się stara wyjść. No. O, jest moneta. Znajdźka skarb. A faktycznie widok miasta no jest całkiem niezły portu. Zapewne tam, skąd my wyruszyli. Znajdźkę mamy.
Więc wracamy do dialogu.
O, co tam słychać, Sali?
A, jakoś się trzymam.
Dziękuję, że się z nami zabrałeś. No i że tak twardo negocjowałeś z tym gościem z wypożyczalni.
Nie ma sprawy. Powiem ci, że dobrze się przy tym bawiłem.
Ja też.
Otóż też. Otóż też. Nie wiem jak wy, ale ja gorąco polecam grę. Co prośbie braciszek.
Proszę, proszę.
Niezły widoczek.
Mam wrażenie, że za chwilę obudzę się w karcerze. Że to wszystko jakiś sen.
Sam.
Nie, nie, nie żalę się. Po prostu... Dobra, znajdźmy ten skarb.
Jasne.
Dobra, ale czy by to było aż tyle ta znajdźka? Spojrzmy na to, jak ona wygląda. Nie to, nie to. Nie ta. O, to była ta moneta. CR. Niemalże, można powiedzieć prawie, że taka sama. Jak wynieśliśmy z poprzednich. Tej wagi, no nie? No dobra. Pora w drogę. Chyba że... Nie, no pora w drogę. Pora w drogę. I kurczę blaszka.
Ej, chłopaki, za tym wzgórzem jest kolejna wieża.
Kręcą się tam jakieś typki z Shoreline?
Trudno powiedzieć.
Nie widać. Aby to nie była zasadzka. Chociaż.
No, wydaje mi się, że jesteśmy tu pierwsi.
Rozejrzyjmy się i jedźmy dalej.
No w sumie to prawda. Co my tu możemy znaleźć? Aha, aha. <laughs> Coś mi się wydaje.
Trochę tu nie pasuje. Wiesz, nie stawia się takiego mostu, jeśli nie chce się czegoś ukryć.
Na przykład skarbu piratów?
Może?
Zwykły rewolwer.
Coś więcej. Notes.
Kolejny symbol.
Rozpoznajesz go? Co to może być?
Tak, to znak Anne Bonny.
Mhm.
Grasowała po Karaibach. Myślałem, że zmarła w więzieniu.
A przynajmniej tak podają źródła.
<laughs> W sumie.
Avery pewnie i ją zaprosił.
No nieźle, nieźle, nieźle. Powiem wam szczerze, <laughs> gęsia skórka mnie przeszywa. Co to się będzie działo dalej? I tam jest przeskok, ale zanim co, to jeszcze tamtą wieżyczkę sprawdzę. Konkretnie, no bo tu już w dwóch miejscach widziałem, że da się podwiesić na linię. A wiecie, znajdźki to znajdźki, no nie?
Obejrzę most zwodzony.
W porządku.
Ej, Nathan, chodź rzuć okiem.
No co on tam takiego ciekawego? Gdzie on jest? Chodź rzuć okiem, ale...
Ach, cholera, schody są uszkodzone.
A.
Nie dostanę się do korby.
Poszukam czegoś, na czym można stanąć.
A. To jest znowuż wejście. Ale czekajcie. Zanim co, to sprawdźmy wnętrze. Ale tu wnętrze to nic nie daje. To wnętrze, któreśmy przeszli. Dobra. Czyli okej, czyli stąd musimy skoczyć tam. Ha. Poszukam czegoś, co by się... A to?
Ej, młody! Słuchaj, na szczycie wieży jest jakaś wielka skrzynia. Może się na coś przyda.
Nie no. Faktycznie.
No i tu musimy, no wyjść. I faktycznie ona się nam przyda. To fakt, dzięki. Ale tu jest jeszcze jedno. No to tak by było jeszcze jedno.
Hej, uważaj na siebie, młody.
No, zaiste. Spaść to tutaj nie problem. Nie, no ta ściana się ewidentnie nadaje. Tu jest brak zaczepu. Nie ta stronka, ale widok jest nieziemski, przyznacie. Tych wież. Z tej strony. Nie, czyli tutaj okno. Okno. Okej. No, wyjdziesz wyżej. No tu. Kurczę blaszka. Albo po tej stronie. A, tutaj nie chudy byk. No to mamy. Jak my tu wychodzili? Aha, po tym. Teraz tu. Okej. No tu mamy się znaleźć. To tyle to ja wiem. Wychodzi.
Może on przejść? Nie. Aha, no tak.
Ej, chłopaki! Za tym mostem stoi ogromna wieża! Największa ze wszystkich!
I push, będzie push, push.
Bingo. Sam! Przesyłka specjalna!
Aha.
Ej, młody, wszystko w porządku?
Nic mi nie jest!
Coś pięknego.
Okej.
Dasz radę? Dobra, do zobaczenia.
Prowadzę auto.
No była i z powrotem na to.
Wy się odprężcie, ja to załatwię.
To znaczy, tu jest tylko jedna godła, wiesz?
Działaj dalej, młody.
No ale to idzie opornie.
Zostaw to! Shoreline się zbliża.
O nie. Schowajcie się! Ach, ci pajace zaczynają działać mi na nerwy.
Nie.
Wypożyczony wóz! Pewnie ich! Uformować szyk! Macie ich znaleźć! Widzicie ich? Strzelacie! Bez ostrzeżenia!
Mhm. No te beczki.
Wyjdźcie, wyjdźcie! Nic nawet nie poczujecie!
Psia kość.